Trenujemy tydzień. Jeśli chodzi o takie grupowe treningi, wcześniej chłopaki przygotowywali się indywidualnie. Więc za nami pierwszy tydzień i, i dzisiaj podsumowaliśmy go grą sparingową z, tutaj z zespołem Wielmożanki. Drużyna tam z czołówki, więc, więc myślę, że dla nas ciekawy, ciekawy sparring partner. Mecz miał różne fazy, tak, z tego względu, że y, dużo rotacji, blisko dwudziestu ponad zawodników u nas dzisiaj wystąpiło. Y, Dwóm, trzem chłopakom gdzieś tam przyglądaliśmy się, więc, więc wiadomo, że, że ten mecz miał po prostu różne fazy, ale, ale na pewno więcej tych momentów pozytywnych i szczególnie zwracaliśmy uwagę sobie na, na, na kilka zasad, które gdzieś tam chcemy doskonalić, y, szczególnie gdzieś tam w, w fazie defensywnej i myślę, że dzisiaj y, gdzieś wyglądało to y, poprawnie w niektórych momentach, ale, ale wciąż tutaj bardzo dużo jeszcze pracy, żeby udoskonalić tą naszą grę. I w, w kolejnych, w kolejnych grach sparingowych na pewno też będziemy zwracali uwagę na te, na te aspekty. Na pierwszym treningu e, przeprowadziliśmy e, testy, e, które, które gdzieś tam mogły nam pokazać e, mniej więcej e, w jakiej formie, określić w jakiej formie e, fizycznej e, są chłopcy i generalnie większość, większość, zdecydowana większość e, gdzieś wygląda już na tym momencie e, pozytywnie, czyli możemy gdzieś tą pracę, którą sobie zaplanowaliśmy, e, normalnie, normalnie wdrażać i, i to jest pozytyw, e, bo, bo wiadomo, że czasem, czasem e, na poziomie rozgrywkowym e, tym niższym różnie z tym bywa, tak, po, po takiej dłuższej przerwie, natomiast u nas akurat e, tutaj chłopaki poważnie do tego podeszli i, i możemy tutaj przygotowywać się w takim rytmie, w jakim sobie to zaplanowaliśmy i, i, i przygotowywać się w taki sposób, jak to, jak to, jak to powinno być.